Piątek, 1 kwietnia, czas na informacje piotrkowskie. Jacek Wiśniewski, witam Państwa. Od poniedziałku w Piotrkowie przebywa delegacja serbskich samorządowców z Żagubicy, Pożarewa, Velika Plana i Kucewa. Miasta od 5 lat współpracują z Piotrkowem. Miejscy urzędnicy pomagają Serbom przygotować się do członkostwa w Unii Europejskiej.
Współpraca miast rozpoczęła się w 2006 roku. Piotrków występuje tutaj jako ekspert pomagający Serbom w przystosowaniu się do wymogów Unii Europejskiej, jakie nakładane są na państwa starające się o akcesję.
To mi przypomina czas, kiedy my byliśmy odbiorcami takiej pomocy przedakcesyjnej i kiedy do nas przyjeżdżali partnerzy z Wielkiej Brytanii kilkakrotnie po to, żeby wesprzeć nas w tych działaniach transformacyjnych w przejściu od jednego do drugiego systemu. Dlatego doskonale wiemy, czego nasi partnerzy potrzebują, jaka wiedza jest im potrzebna i w jaki sposób ich wesprzeć.
Podczas tegorocznej wizyty Serbowie zdobywają informacje o tym, jak stworzyć lokalne biuro obsługi inwestora. Tą wiedzę przekazują piotrkowscy urzędnicy, m.in. Biuro Partnerstwa i Funduszy czy Biuro Planowania Rozwoju Miasta. Taka placówka ma za zadanie wpływać na rozkwit przedsiębiorczości, a co za tym idzie, rozwoju miasta. A na tym najbardziej zależy Serbom.
Meni je ovo peta poseta, ja bih počeo, znači, prvo od 2005.
Jest to projekt, który ma pomóc w rozwoju ekonomicznym gminy Żagubica.
godine kad smo mi realizovali prvi projekat u okviru Exchange 1 poziva, gde smo izgradili uslužni centar po ugledu ili po nekom nacrtu koji smo videli u samom Piotrkovu.
Gmina nie jest duża. Do tej pory projekty, jakie wykonujemy, są niewielkie, rzędu 3 milionów euro. Pomoc i doświadczenie Piotrkowa jest duże, a my chcemy uczyć się od najlepszych. To nie pierwszy projekt, jaki Serbowie wykonali przy udziale ekspertów z Piotrkowskiego Urzędu. Od 2006 roku w żagubickim magistracie z powodzeniem działa Centrum Obsługi Mieszkańca, wzorowane na Piotrkowskim Biurze Obsługi Klienta.
Izuzetno mi je drago što u ovom trenutku mogu naše drage prijatelje i domaćine iz grada Piotrkov Tribunalski da pozdravim u ime projektnog tima koji realizuje projekat Razvoj kancelarija za lokalni ekonomski razvoj.
Piotrków jako miasto Unii Europejskiej ma bardzo dobre rezultaty i doświadczenie dotyczące funduszy. To widać na każdym kroku i właśnie dlatego Żagubica wybrała jako partnera Piotrków. Mamy nadzieję, że to nie ostatni projekt, jaki razem przeprowadzimy. W trakcie wizyty Serbowie spotkali się też z przedstawicielami piotrkowskich przedsiębiorców. Przed nimi jeszcze wizyta w gospodarstwie agroturystycznym. Goście z Piotrkowa wyjadą w sobotę.
Świetlica Środowiskowa Bartek po raz drugi otrzymała dotację na przeprowadzenie zajęć w ramach programu Kulinarna Gratka dla Dziatwy z Bartka. Podczas warsztatów podopieczni zapoznają się z tajnikami kuchni oraz zdrowego żywienia. Piotrkowska placówka na realizację warsztatów otrzymała 9 tysięcy złotych.
Zajęcia w ramach programu Kulinarna Gratka dla Dziatwy z Bartka ruszą już 15 kwietnia. To druga edycja programu, w którym dzieci uczą się gotowania oraz zasad zdrowego żywienia. Podopieczni świetlicy już nie mogą się doczekać atrakcji, jakie czekają ich podczas tegorocznych warsztatów kulinarnych. Podczas zeszłorocznych było mnóstwo zabawy i frajdy.
Były różne dni takie kolory, że na przykład w dzień fioletowy były takie fioletowe potrawy na przykład, a w żółty to żółte potrawy, na przykład banan, cytryna.
Bardzo mi się podobało to, jak był właśnie tydzień kolorów i w każdy dzień był inny kolor i najbardziej mi się podobał kolor czerwony, dlatego że były tam jakieś różne jabłka, truskawki i lubię właśnie bardzo jabłka, dlatego mi się to podobało.
Na warsztaty Świetlica Bartek, podobnie jak w ubiegłym roku, otrzymała dofinansowanie z programu Masz Pomysł? Podziel się posiłkiem, organizowanego przez jedną z firm mleczarskich. Piotrkowski projekt znalazł się wśród 32 organizacji, które otrzymały pieniądze. Bartkowi przyznano dotację w wysokości 9 tysięcy złotych.
Zachęceni tą naszą wygraną i sukcesem z poprzedniego projektu postanowiliśmy kontynuować. Czyli coś nowego wymyślić, a wiemy właśnie z doświadczenia, że dzieci bardzo chętnie uczestniczyły w tego rodzaju zajęciach. Jest to bardzo potrzebna promocja zdrowego, ekologicznego żywienia, dlatego postanowiliśmy kontynuować to i wystartować w tym roku również.
W ramach kulinarnej gratki dla dziatwy z Bartka młodzież dowie się o tym, co jeść, by być zdrowym, jakie witaminy mają warzywa i owoce. Akcje o zdrowym żywieniu odbywać się będą również na terenie miasta. Do nich zaproszeni zostaną wszyscy mieszkańcy.
Wiemy już, kto będzie reprezentować Piotrków podczas półfinału wojewódzkiego ogólnopolskiego konkursu recytatorskiego w Łodzi. Eliminacje odbyły się w czwartek w Miejskim Ośrodku Kultury.
Spośród 16 uczestników piotrkowskich eliminacji, które odbyły się 2 tygodnie temu, do łódzkiego etapu przeszło 5 osób. Najmocniejszą dla naszych reprezentantów kategorią okazała się poezja śpiewana. W tej kategorii reprezentować nas będą 3 osoby, uczestnicy warsztatów wokalnych z Miejskiego Ośrodka Kultury.
No cieszę się tak, że takie świeże no, świeża poezja śpiewana u mnie, a w tym przeszłam, więc się cieszę w sumie.
Chciałem jakby zrobić to, co w tamtym roku, bo w tamtym roku też przeszedłem. No myślę, że to jakoś z tendencją wzrostową. Chciałbym, no wiadomo, zrobić jak najlepsze wrażenie, ale nie spodziewałem się tego.
Po jednej nominacji otrzymali piotrkowianie startujący w kategorii młodzieżowej oraz dorosłych. Jednym z nich jest Jakub Pniak. Dla chłopaka nominacja do finału wojewódzkiego ogólnopolskiego konkursu recytatorskiego jest olbrzymim sukcesem, którego, jak przyznaje, się nie spodziewał.
Jak patrzyłem najpierw na turniej poezji śpiewanej, a potem na moich jakby współkonkurentów, którzy występowali przede mną, myślałem, że to będzie po prostu bez szans. I potem przyszedłem też na konkurs recytatorski dla dorosłych, to myślałem, że no nie da rady. No.
Jurorzy spośród ponad 40 osób wybranych w eliminacjach na szczeblu miejsko-powiatowym z miast byłego województwa piotrkowskiego do łódzkiego etapu wybrali łącznie 16 osób. Wybór nie był łatwy.
Naprawdę mieliśmy problem, kogo odrzucić. Też bardzo dużo osób i mówiło, a zwłaszcza śpiewało bardzo dobrze. Wydaje mi się, że oprócz tego, że mówimy o poziomie, to w ogóle jest duża radość, że młodzież interesuje się poezją, że ją czyta i że ją chce interpretować. To jest chyba największy sukces tego konkursu i tego typu konkursów.
Na tym etapie konkursu odbyły się też pierwsze przesłuchania w kategorii Teatr jednego aktora. Jedyną osobą, która zmierzyła się z tą trudną sztuką aktorską, była piotrkowianka Anna Bajdzienko ze Stowarzyszenia dla Artystycznie Uzdolnionych Dzieci Busola. Ania na scenie Miejskiego Ośrodka Kultury zaprezentowała monodram Biała Bluzka. Niestety, choć widzów występ aktorki zachwycił, jurorzy nie podzielili tej opinii i nie przyznali nominacji do dalszego etapu konkursu. Osoby zakwalifikowane zmierzą się w półfinale 16 i 17 kwietnia w Łodzi.
Jak palenie wpływa na zdrowie palaczy? O tym można było się przekonać, wykonując badania spirometryczne. Ich wyniki są alarmujące. Pojemność płuc palacza zmniejsza się o połowę. Problemy z płucami mają też dzieci wychowywane przez osoby palące.
Pan Andrzej palił przez 35 lat. Dziś mówi, że jest wolnym człowiekiem. Ostatniego papierosa zapalił równo 7 lat temu. Do zerwania z nałogiem skłoniły go złe samopoczucie i strach o swoje zdrowie. To przez wypalenie kilku papierosów dziennie zaczęło szwankować.
Męczenie, przede wszystkim męczenie i głowa bolała. Męczyłem się idąc na górę po schodach.
Nałogowi palacze mają zmniejszoną pojemność płuc. W wydychanym powietrzu z czasem pojawia się groźny tlenek węgla. Wdychane z dymem związki chemiczne wywołują raka płuc, krtani czy nerek.
Przede wszystkim przewlekła obturacyjna choroba płuc. To jest choroba, która objawia się kaszlem.
Wstaje osoba paląca rano, ma chrypę, musi odpluć tłocinę, głos jest taki ochrypnięty. To jest pierwszy objaw przewlekłej obturacyjnej choroby płuc, która prowadzi do niewydolności oddechowej.
Jak papierosy wpływają na nasze zdrowie i wydolność oddechową płuc? To każdy palacz może sprawdzić na specjalnym urządzeniu do badań spirometrycznych. Badanie nie jest trudne, wystarczy wziąć głęboki oddech i dmuchnąć do specjalnego urządzenia. Takie badanie u palaczy wykazuje najczęściej, że rezerwy płuc są mniejsze niż spodziewane. Inaczej mówiąc, płuca są starsze niż wiek palacza. Złe wyniki takiego badania pojawiają się i u małych dzieci, będących biernymi palaczami.
Mieliśmy nawet taki przypadek, gdzie były dzieci sprawdzane, ponieważ mama paliła papierosy i sprawdzaliśmy dzieci i dzieciom też wyszedł niestety wynik wskazujący na to, że ten dym nie jest dla nich obojętny, czyli że mają ten tlenek węgla w wydychanym powietrzu.
Przypominamy, palenie nie jest trendy. Od ubiegłego roku zabronione jest również palenie w miejscach publicznych.
Zające z kartonu, pisanki ze styropianu, wstążki i kokardy powieszono na drzewach przy ulicy Kostromskiej. Barwne ozdoby przygotowali uczniowie piotrkowskich szkół podstawowych. W ten sposób chcieli przywołać wiosnę i wprowadzić nastrój zbliżających się świąt.
Grupka dzieci z kolorowymi ozdobami, które zawieszano na drzewach przy ulicy Kostromskiej, wprowadziła niemałe zamieszanie. Przechodnie przyglądali się z zaciekawieniem prowadzonej akcji.
Mam pytanie, jak się podoba?
No bardzo, no, z wnuczką jesteśmy tutaj zachwyceni. Także no, myślę, że oryginalny pomysł.
A wie pan z jakiej okazji?
No jak domniemać można, chyba jest to związane z wiosną, tak?
Podoba mi się. Pomysł dobry. Także nie ma co narzekać.
Akcja najmłodszych, jak sami mówili, ma wpłynąć na to, by miasto stało się kolorowe. Nim na drzewach pojawią się liście i kwiaty, już teraz staną się piękne i barwne. Same ozdoby mają też przypomnieć o zbliżającej się Wielkanocy. Dlatego też na drzewach pojawiła się cała plejada bohaterów tych świąt, od królików po kolorowe pisanki.
Ozdobami, które zrobiliśmy razem z paniami w szkole.
Różnymi wstążkami, jajkami, króliczkami, na przykład takim albo takim królikiem.
Jak długo zostaną tutaj te ozdoby?
2 tygodnie może 3.
Jeśli tyle przetrwają.
Gdzie Wielkanoc? Wielkanoc. Właśnie.
Wielkanoc,
Święta.
Zamiast żeby drzewa nie były takie łyse przed liściami, no to żeby były już bardziej ozdobione.
Wiosenne ozdabianie miasta to pierwsza taka akcja. Jak zapewniają najmłodsi, nie jest związana z Prima Aprilisem. W przyszłym roku barwne ozdoby pojawiać się będą już od pierwszego dnia wiosny.
Już za chwilę kurs na kulturę, czyli magazyn kulturalny. Zapraszam w imieniu Bartka Gumulca. Informacje piotrkowskie dziś dziękuję Państwu za uwagę. Życzę miłego, spokojnego weekendu. Do zobaczenia.